Bueno, se repite la historia. Jugamos el primer partido en la temporada anterior con el Cracovia y después vamos al campo del Korona Kielce y nuevamente se repite la historia.
Historia się powtarza. Pierwszy mecz graliśmy z Cracovią i teraz też graliśmy z Cracovią. No i kolejny mecz będzie teraz z drużyną Korony, tak samo jak w poprzednim sezonie. Mam nadzieję, że również historia powtórzy się, jeśli chodzi o wynik.
Y espero que se repita la historia en el resultado, porque ganamos 0-1 y estamos preparando este partido para, aunque es difícil ganar 4 partidos seguidos, hemos trabajado duro esta semana para otra vez intentar ganar allí.
Pracowaliśmy też ciężko nad tym, żeby przygotowaliśmy dosyć długo do tego spotkania i mamy nadzieję, że uda się wygrać, mimo że to będzie czwarty mecz z rzędu wygrany, jeżeli się uda, więc jest to trudne osiągnięcie, ale postaramy się zrobić wszystko, żeby ten wynik uzyskać.
Sé que es un partido muy difícil porque ellos se juegan mucho, si pierden contra nosotros se pueden quedar colgados.
Wiem, że ten mecz będzie bardzo ciężki i trudny, ponieważ oni są w takiej sytuacji, a nie innej, że jeżeli przegrają, to przegrają. Drużyna Korony, jeżeli przegra, będzie w bardzo ciężkiej sytuacji w tabeli.
Iban a jugar este partido como si fuera una final, pero nosotros, como habitualmente, solo estamos pensando en este partido y también vamos a jugarlo como si fuera una final.
Będą grali ten mecz, jakby to był mały finał, tak samo jak my. My to robimy zazwyczaj, kiedy traktujemy każdy mecz, jakby to był mały finał i oni tak samo będą to traktować.
Así que espero que el buen momento de mis jugadores y de todo el equipo en general, pues nos lleve a una nueva victoria, aunque sea difícil.
Mam nadzieję, że przygotowanie naszej drużyny spowoduje to, że będziemy mogli kolejny raz wygrać, choć wiemy, że będzie to trudne zadanie.
Bueno, yo espero que no, porque en realidad solo 3 jugadores de los que habían jugado el partido anterior en la liga han tenido que jugar todo este tiempo.
Mam nadzieję, że nie, bo tylko na szczęście trzech zawodników, którzy grali w ostatnim meczu ligowym, musieli zagrać w te 120 minut w meczu pucharowym, więc mam nadzieję, że nie będzie miało to wpływu i nie będzie to problem.
Entonces espero que no sea este esfuerzo de caso. Bueno, el equipo siempre está a un nivel mental muy alto.
Jeśli chodzi o poziom ich motywacji, poziom psychologiczny, jakim oni są teraz, to byli od samego początku mieli te morale dosyć wysoko postawione.
Lo que ocurre que al principio nos costó mucho trabajo
Jedyne, co było problemem, to to, że trzeba było zostawić dobrze linię obrony, ale to jest to, o co zawsze dbam, jeśli chodzi o kwestię mentalności.
reorganizar la defensa, pero siempre está a un muy buen nivel psicológico, porque es un tema muy importante para mí mantener al equipo en un nivel psicológico muy alto.
To jest dla mnie zawsze bardzo ważne i staram się, żeby było jak najwyższym poziomie i tak też było w przypadku moich zawodników od początku.
Sí, mis jugadores saben, y siempre hablo con ellos, que ellos tienen oportunidades jugando con el segundo equipo y jugando partidos como este de Copa, tienen oportunidades de demostrar de que son muy importantes en el equipo y siempre lo hacen, aprovechan estos partidos para demostrar que son muy importantes en el equipo.
Zawsze powtarzam moim zawodnikom, że takimi meczami, jak meczami w drużynie rezerw, tudzież meczami jak ostatnio w Pucharze, mają szansę wygrać sobie to miejsce w pierwszym składzie i oni doskonale sobie z tego zdają sprawę. Ja też na to patrzę i zawsze pod tym kątem mogę oceniać ich pracę.
Estoy contento con todos porque han demostrado que son grandes profesionales y han estado hasta los 120 minutos al 100%.
Nie chciałem tu wyróżniać zawodników, ponieważ byłoby to zaniżenie wartości pracy całego zespołu. Traktuję jako cały zespół, jestem zadowolony ze wszystkich, jak pokazali, że 120 minut potrafili walczyć i doprowadzili do końcowego rezultatu, który był zadowalający.
Hemos tenido muchas ocasiones de ganar y al final, pues muy contento con el resultado de todos y al final hemos ganado porque merecíamos ganar.
Jeśli chodzi o mecz pucharowy, to drużyna naszego rywala była bardzo, bardzo dobrze zmotywowana.
Primero porque el rival hace el partido del año, está jugando el partido más importante, yo creo que de su vida, a jugar contra un equipo de extraclasa, y el rival se deja todo en el campo y si luego nosotros insistimos, insistimos, tenemos muchas ocasiones de gol, ellos están muy concentrados y nosotros menos de cara a gol y no hacemos, al final se te complica el partido y cualquier rival te complica.
Zagrała właściwie mecz swojego roku, mecz roku, mecz życia. Zawodnicy byli bardzo skoncentrowani, a nasi zawodnicy naciskali, naciskali, ale brakowało cały czas tego wykończenia pod bramką. To też powodowało to, że gra i cały mecz stawał się dla nich coraz, coraz cięższy.
Lo normal con el partido que hicimos es que hubiéramos ganado 1-4, pero no hubo acierto ni suerte de cara a gol y tuvimos que sufrir para clasificarnos.
Normalnie byłoby, że z taką ilością sytuacji wygralibyśmy ten mecz 4-1, ale brakowało tej skuteczności pod bramką rywali.